Wielokrotnie już w mojej 20-letniej karierze próbowałem i wdrażałem razem z moim zespołem rozwiązania branżowe. Rozwiązania branżowe, które miały zbudować przewagę wobec innych moich konkurentów. Co zbudowały? Tylko kupę kosztów i nic więcej. Bo jak prezentowałem uszyte na miarę dla konkretnego przedstawiciela branży rozwiązanie innemu przedstawicielowi tejże branży, okazywało się, że wszystko było źle, ale my kompletnie działamy inaczej. A niby ta sama branża. My dokładnie to samo sprzedajemy, ale wie pan, my inaczej. My dokładnie tak samo finanse realizujemy, ale jednak inaczej. Pamiętaj, w doborze optymalnego dostawcy rozwiązania, konfiguratora firmy deweloperskiej musicie kierować się przede wszystkim zaufaniem i uczciwością, transparentnością tego partnera w kontekście tego, co Wam oferuje. A Ty jak? Jakie masz doświadczenia w kontekście, czy też jak wdrażasz rozwiązanie klasy CRM, klasy ERP? Również jednym z pierwszych pytań, czy wdrażaliście w naszej branży? Ile macie doświadczeń w naszej branży? Daj w komentarzu, dlaczego to potencjalnie jest dla Ciebie ważne, jeżeli zadajesz to pytanie. Chętnie podyskutuję, porozmawiam na ten temat. Pozdrawiam serdecznie, dobrego dnia.